W dwa tysiące czwartym roku zdecydowałem się na to, że opuszczę Warszawę. Męczył mnie hałas, męczyło mnie to miejskie życie. Wybrałem rejon pod Warszawą. Zakupiłem działkę z domem, który już miał cechy obiektu zamkniętego, więc jeszcze nie była dokończona ta budowa, ale już pewne rozwiązania były zastosowane. Na pewne rzeczy nie miałem do końca wpływu. Już przy pierwszym remoncie, który przeprowadzałem pięć lat temu, zauważyłem lekkie pęknięcia. Malarz powiedział mi, że to jest do nadrobienia, więc wszystko to wyrównał. Okazuje się, że pęknięcia znowu się pojawiły, tym bardziej, że pęknięć było już z każdym rokiem coraz to więcej i dotarłem na targach budowlanych do firmy związanej ze Skandynawią, do firmy fińskiej. O tyle miało to dla mnie znaczenie, bo wiem, że Skandynawowie przywiązują dużą wagę do ochrony środowiska i po pierwsze przyszedł czas na analizę, a więc firma przysłała tutaj swojego inżyniera, który przeglądając dokumentację całą architektoniczną domu, zobaczył, które ściany są nośne. Przeprowadziliśmy badanie gruntu, zobaczył, w jaki sposób układają się warstwy i przygotował ofertę związaną z wykonywaniem pracy. Istotnym elementem przygotowań jest przygotowanie dokumentacji, w jaki sposób, w których miejscach, na jakich przestrzeniach rozciągają się pod powierzchnią ścian czy pod powierzchnią podłogi rury z wodą i rury kanalizacyjne. No więc chciałem powiedzieć, że rzeczywiście te badania są przeprowadzane dla pewności, czy one zgadzają się z dokumentacją przygotowaną na etapie budowy i, i, i później po tych badaniach te dane są przekazywane do inżyniera, który przygotowuje projekt, tak, tak żeby wykonywanie odwiertów nie było w konflikcie z rurami, które przechodzą na naszej posesji czy w naszym budynku. Prace po pierwsze odbywają się bardzo szybko. Nie ma potrzeby wynoszenia z domu żadnych mebli, nie ma potrzeby, żeby się wyprowadzać z domu, nie ma absolutnie żadnych hałaśliwych urządzeń typu koparki, które bardzo często, czy jakichś urządzeń z betonem, które zazwyczaj gdzieś przy takich pracach były używane. Jest to jak najbardziej technologia czysta i spokojna. Jeden samochód, z samochodu wyprowadzony sprzęt, najpierw przygotowanie prac, a więc według projektu, który został przygotowany po pierwszej wizycie, zostały wymierzone i zaproponowane poszczególne odwierty, od których to odwiertów rozpoczynają pracę członkowie ekipy. Jest to jak najbardziej praca, tak jak wcześniej wspomniałem, cicha, spokojna, szybka. Na podstawie tych informacji, które uzyskałem od poprzednich osób, które skorzystały właśnie z usług firmy, wiem, że są zadowolone, więc ja mam nadzieję, że moja inwestycja Pieniądze wydane właśnie na ten cel na pewno sprawią, że będzie to skuteczne działanie, ale także, tak jak wcześniej wspomniałem, dla mnie istotne jest to, żeby było to metoda nieinwazyjna w środowisku. Żywica polimerowa nie wchodzi w reakcję z wodą, tak? Nie ma żadnego negatywnego przełożenia na skład gruntu. Działania są szybkie, w, w pomieszczeniach się nie kurzy, bo są odpowiednie zabezpieczenia. Wszystko dokonuje się pod okiem inżyniera, który obejmuje pracę całej ekipy.